Sałatka z buraków i papryki na zimę. Sałatka z buraków i papryki w zalewie octowej z dodatkiem cebuli to świetny dodatek do obiadu, szczególnie w zimie, kiedy trudno o świeże warzywa. Przygotowana ze świeżych warzyw sałatka na długo zachowa odpowiedni smak i wartości odżywcze. Będzie też świetnym dopełnieniem dania obiadowego. Oczywiście sałatka doskonale sprawdzi się przez cały rok, kiedy na szybko potrzebujemy dodatku do obiadu. Do przygotowania sałatki z buraków i papryki na zimę potrzebne są następujące składniki: buraki czerwone, cebula, papryka czerwona, cukier, ocet, woda i sól. Najpierw obieramy ugotowane wcześniej czerwone buraki. One muszą podczas gotowania zmięknąć. Następnie najlepiej robotem kuchennym tniemy buraki na niewielkiej długości paski. Następnie kroimy czerwoną paprykę. Najpierw pozbywamy się gniazda nasiennego, niepotrzebnych białych elementów, nasion. Tak przygotowaną czerwoną paprykę będziemy kroić również robotem kuchennym w cienkie, niewielkiej długości paseczki. Cebulę również kroimy najlepiej nożem, kroimy ją w plastry. Wsypujemy do garnka cukier, dolewamy wodę, dolewamy ocet i odrobinę soli, mniej więcej łyżkę stołową. Wodę gotujemy, to będzie nasza zalewa. I wsypujemy czerwone buraki. Nie wsypujemy całości, tak aby łatwiej połączyły się wszystkie warzywa. Następnie dodajemy paprykę z cebulą, ponownie buraki i znowu paprykę z cebulą. Całość mieszamy i gotujemy. Od zagotowania mniej więcej 10-15 minut.
Następnie po 15 minutach naszą sałatkę wkładamy do słoików. Wycieramy dokładnie krawędź słoika, by pozostała sucha. To samo robimy z nakrętką i mocno zakręcamy. Odwracamy o 180 stopni i tak wygląda efekt finalny. Świetna sałatka obiadowa. Życzymy smacznego. Zostaw komentarz pod tym filmem, będzie nam bardzo miło. Bądź na bieżąco z najnowszymi przepisami, nie przegap nowych filmów. Zasubskrybuj nasz kanał na youtube.com/smaczne-przepisy. Zobacz też inne smaczne przepisy. Pozdrawiamy.